No dobra, teraz jest prosto. Natomiast moment ciekawy, bo zaraz odpalimy tego Lancera na tych tłumikach i to będzie pierwsze odpalenie. Tutaj przykręcam na takie opaski yy, wieszaki do samych puszek. To oczywiście tak nie zostanie na tych opaskach, że nie było, nie? To jest...
A to żeś z kuchenki za, zajebał palniki, czy?
No, zostały tam po babci takie z raszkami, nie? To oczywiście tak nie zostanie na takich opaskach, to jest tymczasowe mocowanie, no bo dopiero jak ustalę idealne ułożenie tych tłumików, no to tutaj są takie uchwyty, które pewnie później zobaczycie, będę mógł je przyspawać do puszki.
A weź sobie ten mikrofon odwróć tak.
A jednak, czyli widzisz, kurwa, zwróciłeś...
Ale tuż go na przykład przesunij.
Czy tego? Znowu idzie na dół.
No nie tak, o tak, o.
Że tego? Tak? No też się, no dobra.
Dobra.
No, mam nadzieję, że słyszeliście to, co mówiłem. Eee, I już. No dobra, to chyba jest ten moment. Kurwa, aż się trochę boję. No ale co, chyba możemy odpalić, nie? E, Karol się zgodził pokazywać się czasami na e, łonie kamery. To już włączę, żeby jednak nie szumiało.
To jest ten pomocnik, co tutaj wydech?
E, nie. <laughs> Karol jest e, osobą, która faktycznie zgłosiła się na takie stanowisko niezbyt wymagające, no bo to jednak co prawda samodzielny, ale jednak pomocnik mechanika. To w moim świecie taki samodzielny pomocnik mechanika, no to jest taki gość, który po prostu wie, co to jest, nie wiem, płaska trzynastka, daje średnią grzechotkę, takie podstawowe sformułowania, nie? Albo na przykład, żeby wykonać taki zestaw prostych kilku czynności, nie? To już wiesz, yy, czyli na przykład odkręć, ja przychodzę do takiego pomocnika mechanika, mówię, słuchaj, trzeba odkręcić koło,
Koła to tam pikuj. O kurwa, zgięło się. Me... Kurwa. Kurwa. Aj kurwa. No co za kurwa. Co jest grane? Ejej. A nie łapie. No i w ogóle. Co jest do kurwa, do groma? Kurwa. Kurwa, głupie koło, kurwa, zmienić.
yy, trzeba odkręcić zacisk, zdjąć tarczę hamulcową, przeczyścić piastę, a potem to trzeba złożyć.
Bo ja tak, rozłożyć rozłożę, rozebrać mogę, ale złożyć będzie gorzej.
Ja sobie wyobrażam, że samodzielny pomocnik mechanika to jest gość, który jak takie coś usłyszy ode mnie, mówi, no dobra, nie? I umie dobrać klucz do nakrętki, e, umie odkręcić to koło, tak żeby nie zniszczyć klucza, czyli dobrać, wiesz, nasadkę na przykład udarową, skoro odkręca kluczem udarowym. Potem e, bierze e, dobrze dobrany klucz e, i odkręca zacisk.
Ale nie powinny być w ogóle nasadki do To jeszcze takie do felg, żeby nie no.
No, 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 te, no też mam, też mam i też na samym początku pierwszego dnia robię takie szkolenie, do czego służą które narzędzia. No i to jest na przykład felga ładna, bo jest lakierowana, widać, że nie jest to felga rajdowa, więc faktycznie tutaj kluczyk z nasadką, żeby nie wyszorować tego, nie? I potem taki pomocnik mechanika po prostu odkręca to koło, nie gubi nakrętek, odkręca zacisk i nie wali go na tym przewodzie, żeby wisiał. Trochę go podwiesza, chociaż tutaj zdania są podzielone, czy to ma sens, czy nie. Ja uważam, że ma sens, ale głównie dlatego, żeby dobrze wyglądało, bo przewód i tak by się nie urwał od tego. A jakby się urwał od tego, że wisi na zacisku, to znaczy, że był uszkodzony, nie? Więc nawet lepiej. I potem, że ten pomocnik mechanika umie zdjąć tą tarczę i tam, wiesz, weźmie sobie szczotkę drucianą, poczyści, tam poskrobie, że nie ma już żadnych tam rdzawych nalotów, psiknie jakimś tam smarowidłem i potem to przykręci, nie?
A pod tarczę się chyba nie daje smarować.
Co tam się nie daje? Daje się. Nawet za klocki hamulcowe się daje, żeby nie piszczały.
No, ale pod tarczę nie, bo słyszałem, że nawet delikatna ilość smaru potrafi bicie spowodować.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Są różne szkoły.
Nie mogę się z tym zgodzić. Z tym smarem do klocków to i żartowałem i nie, no bo faktycznie na same klocki się nie daje, na te płaszczyzny cierne, ale krawędzie się smaruje.
Nie, ale kiedyś nawet oglądałem jakiś program, gdzieś tam wykłócali, czy się daje, czy się nie daje.
Dobra, słuchaj, kurwa, ważniejsza akcja teraz jest. Trzeba odpalić furę. Zaraz na żywo zobaczysz albo minę y, zawiedzioną, albo zadowoloną. Chociaż tu mamy jeszcze wiele y, opcji y, regulacji.
A to się ma tobie podobać, czy klientowi?
Mi? Przecież jak mi się podoba, to wiadomo, że klientowi się spodoba, nie? A jak mi się nie podoba, no to tym bardziej klientowi się nie spodoba. Yy, rzadko się...
A poczekaj, a zanim odpalimy, a jakie jest założenie, że jaki ma być ten wydech?
Z...
Bo tak to powiesz, że o, taki miał być, <laughs> nie?
No to zaraz odpalimy, ci pokażę, jaki miał być, no.
To na, nie, no najpierw powiedz, jaki ma być, bo później możesz ściemnić.
Wiesz co, zało... założenie jest takie, że jak ten wydech będzie cały yy, poskręcany i będą te piękne debekillery, z których się prześmiewałeś, i one będą w wersji takiej najbardziej cichej, no to jest tak, że możesz przejechać koło patrolu policyjnego, nie zwracając na siebie szczególnej uwagi. Ale potem jak to wszystko zdemontujesz, no to chodzi o to, żeby było po prostu odczuwalnie głośniej, nie? Podłączam prąd, zaciskam klemę palcem, zamknę bagażnik, żeby się nie niosło i chwila, kurwa, prawdy. Kluczyk jest gdzieś tu. Kto z nas jest najczystszy? Ty. Dobra, to może nie będę po prostu siadał.
Nie?
Uwaga! O, no, no tak, to chuja będzie widać. Po pierwsze pamiętaj, bo tutaj chcę trochę opowiedzieć widzom o twoim chujowym sprzęcie do nagrywania. Uważaj, żebyś się nie przewrócił. Twój chujowy sprzęt do nagrywania to jest kamera GoPro z mikrofonami Rode i...
No ale Rode akurat to mikrofony są dobre, to kamera.
No dobrze, no ale kamera jest o tyle chujowa, że musi być połączona zwykłym takim kabelkiem, jakimś tam jackiem z kamerką za pośrednictwem jakiegoś tam badziewia i to przyjmuje dźwięk e, analogowy, który przede wszystkim maksymalnie sześćdziesiąt decybeli, bo potem jest przepalony ten dźwięk.
I też zupełnie inaczej, jeśli chodzi o inne rzeczy, tam chyba bitów mniej, chociaż nie wiem, co to znaczy, i jakiś tam węższy zakres tych herców, więc jak przykładasz tam mikrofon, to chuja wiadomo, o co chodzi, nie? Także musisz się odsunąć, tu o, i jeszcze stanąć tak delikatnie z boku, z boku jeden i teraz mniej więcej może być wiadomo, o co kaman, nie?
Albo po prostu odpiąć mikrofony i nagrać dźwięk z kamery.
To jeszcze gorzej będzie. Co by nie było, nie usłyszycie tego, co my słyszymy, tylko tak podobnie usłyszycie. Do, do, dokręcasz, żeby nie dzwoniło? A może zamkniemy je i zobaczymy, jak to wyciszy, bo to są... E, odsunę się z tej części przepalonego dźwięku, bo to są D B killery, które są w ogóle regulowane. Nie dość, że można je wyjąć i włożyć, to jeszcze można nimi tam kurwa pokręcić i one są niby ciszej, niby głośniej. Tak, żeby się zamknęły, nie? Te dziurki na ileś. Aha, jeszcze dzwoni blaszka. Wiesz co, one od spodu też mogą być niedokręcone, nie? No i wracając jeszcze do e, Karola, który się zgłosił na takie mało ambitne, e, no dobra, no może nie to, że mało ambitne, no ale takie podstawowe stanowisko jednak. No i Karol wpadł i się okazuje, że wymiata. No i na końcu się jeszcze okazało, że nie przyszedł tu dla pieniędzy, jest w ogóle chujnia, nie? Znaczy chujnia dlatego, że no, w końcu powie, ja pierdolę, mam tego gościa dość i z dnia na dzień pójdzie w długą, bo i tak nie jest z tego, co tu zarobi, i tak nie płaci rachunków, bo by nie starczyło. E, wiecie co, w ogóle ja to wyjadę tym samochodem e, i jak nim wyjedziemy, to będzie trochę bardziej czuć dźwięk i możemy wtedy zrobić taką próbę na przykład z wyjętymi D B killerami, D B killerami i złożonymi.
O, to jest myśl.
No. Ale ładnie dzwonią te D B killery.
Jednak coś nie działa, bo podnosisz?
No działa na razie, mam nadzieję, że działa. Podnoszę dlatego, że po pierwsze chcę wam pokazać, co tam nabroiłem.
Miałeś wyjeżdżać dopiero.
No ale jeszcze sprawdzę, czy podociągałem tam takie jakieś różne elementy. No i tak, wydech jest na razie na tymczasowych zaczepach, bo one są jeszcze ruchome i na przykład tutaj jest tylko przełożona taka zatyczka, bo jeszcze nie mam odpowiedniej długości śrubki.
Na sznurku.
Tu na przykład jak je spawałem i robiłem, to tym sobie podwiesiłem, bo będzie ten uchwyt niżej na tej rurce, a dobierałem to tak, żeby po prostu... Już się kurwa nagrzał nawet. Dobierałem to tak, żeby ten wydech przy jakiejś tam pracy o nic nie tłukł się, nie obijał. No dodam, że na przykład tutaj te opaski, co są, to one oczywiście są też tymczasowe, no bo nie zostawię tego na cybantach. I jeszcze tam jest jedno połączenie cybantowe, które właśnie podniosłem go, żeby sprawdzić. No w ogóle to jest jak zwykle skomplikowana sprawa, nie? Na Facebooku kiedyś można było ustawić status związku, to jest skomplikowane, nie? Pamiętasz?
Mhm.
Ja takiego nigdy nie miałem, bo u mnie zawsze było jasne.
E, ale tutaj z tym wydechem to jest taka właśnie bardziej skomplikowana sprawa.
Ale za to wszystkie twoje kobiety miały takie.
Ja nie wiem, bo nie stalkowałem ich na fejsie. E, generalnie idea jest taka, że był to układ wydechowy z...
A czy on tutaj nie będzie z wałem kolidował?
Nie, nie, wszystko jest...
Bo on tak jest bliziutko tu, że ja pierdzielę.
Ale to wszystko jest kurwa tak, że twoją mać. Nie, może to po rusku to źle. Tam jeszcze mam pewien wpływ na e, kąty, więc jeszcze to trochę zależy, bo ten uchwycik tam cyk, mogę całość leciutko przesunąć w lewo. No duża rura i po prostu tu z dwóch stron jest ciasno, nie? Ale nie powinno się nic z tym dziać. E, pierwsza część już była po prostu gotowa tego wydechu. Dodatkowo ten wydech przyszedł do mnie yy, z niedaleka, bo w sumie obok, e, z drugą częścią, która była aż dotąd i był pojedynczy tłumik na końcu.
No i to są te kawałeczki, z których zakręty robiłeś zamiast kolanek.
Tak. Tak. I finalnie to było tak, że to tutaj było trochę zdziubane, no bo taki samochód, co jeździ po szutrach, tam ten tył, wiesz, dobija, także tu przeszurane, to to mówię, kurwa, dobra jest. I tak już to spawam, i tak spawam, to zamiast zrobić tylko te końcówki, to mówię, a to zrobię odtąd. No i się kurwa zaczęło, nie? I to kurwa z dwudniowej roboty zrobiła się tygodniowa. No ale mamy tak, odtąd jest cały układ wydechowy nowy. To wykorzystałem jeszcze z tego poprzedniego y, układu, no bo to taka jest powiedzmy taki łączniczek ze starszą częścią. A tu już to robiłem i tu, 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 ominęło ładnie y, dyferek i wszystkie tam inne rzeczy. Bardzo ważnym elementem było to, czyli przejście z trzech cali na dwa tłumiki i e, ktoś nawet w komentarzu ładnie powiedział, jakiego mi ostatnio zabrakło sformułowania, więc tak. Pole powierzchni przekroju tej rury w stosunku do pola powierzchni przekroju sumy, czy do sumy powierzchni pola tego kolanka i tego. Założenie jest takie, że to jest około dziesięć procent większe niż to i to jest dobrze, ale jest y, znacznie mniejsze, jak już pojedyncze rury. I też tłumiki wtedy mogły być z mniejszą średnicą i to dlatego całkiem dobrze tłumi y, i jednocześnie nie zwalniają spaliny, bo dużym problemem było, gdyby z tej wielkiej rury przeszło w dwie wielkie rury, ciśnienie by się zmniejszyło, prędkość by spalin się też zmniejszyła i ogólnie by było chujowo. A teraz będzie mniej chujowo. I skoro to dokręciłem, to to jest ten moment, że możemy zjechać na dół, wyjechać na zewnątrz i zobaczyć dźwięk. Można zobaczyć dźwięk? Znaczy są substancje, po których się widzi dźwięk.
No.
<laughs> Nic nie chcę mówić. No tak, ale zostawmy te y, rzeczy dorosłym osobom. Ja akurat tak średnio, więc co mi tam.
Ja kiedyś piłem takie prawdziwe włoskie espresso i potem się też widzi dźwięki, tak.
I co, widziałeś wtedy po tym dźwięk? Tak?
Tak nuty ci przelatują przed oczami, no.
Okej.
A to jest taki naparsteczek, dosłownie jeden łyczek malutki. A później usłyszałem, że i tak mi zrobili tą słabszą, bo <laughs> jestem nieprzyzwyczajony.
No. Tak, poważnie?
No, poważnie.
To kurwa, stary, to... Ja akurat miałem coś innego na myśli niż kawę. Eee... Nie rozwijajmy tego, tego wątku.
Dobra, maseczka. Tutaj zobaczymy, czy tu jakieś szczury nie biegają. Ale nie, cyk, cyk, cyk. Tu tak wszystko w miarę jest. E, samochód ma świeżo zbudowany silnik, więc on jest w takiej fazie, powiedzmy, docierania, nazwijmy to. Ja jestem taki w miarę przystępnie z tyłu tam czysty, tak? Mam tutaj nawet specjalne rękawiczki, które używam, kiedy wsiadam do czystego wnętrza, a mam brudne ręce, czyli jakby odwrotność tego, co normalnie takie rękawiczki e, służą. No ale wracając do tematu, jest tu świeżo zbudowany silnik, taki całkiem, e, całkiem, jeśli chodzi o spec. No i już powinienem od tygodnia tym samochodem mieć możliwość się przejechać, sprawdzić co i jak i tak dalej. No powiedzmy, że od pięciu dni, ale z dwóch dni robienia wydechu zrobił się tydzień i jest dziś. Och, kurwa. Maci, trochę stękam. Kurwa, kluczyk. No nie, mam w kieszeni. Trochę stękam, bo wczoraj miałem fizjoterapię. Pozdrawiam moją fizjoterapeutkę Ewę. I tak mi przeczepała skórę, brzydko mówiąc, że dzisiaj się ledwo ruszam.
Kiedy wracasz na gokartę? Podleczyła cię?
No leczy mnie cały czas, no wracam, jak będę miał się z kim ścigać, kurwa, no.
No ze mną!
No ale jak ty?
Teraz żeś...
No weź, kurwa, zacznij jechać wolniej ode mnie tylko sekundę albo dwie, a nie dziesięć, no co ja mam?
A bo jeszcze... No ale poczekaj, teraz mamy porównywalne gokarty, no to...
No to będzie jeszcze większa różnica, przecież bezbiegówką się jeździ dużo łatwiej.
Tak? No to, no to chodź, dlatego.
No co no? No spokojnie, nie ma problemu. Uwaga. No dobra, wyjeżdżam. Tylko patrzcie, żebym w nic nie wjechał, nie? E, nie mam tu czujników cofania, tam jeszcze mogę podjechać, czy już takie... Ale fajnie, trzeszczy te rękawiczki na takiej kierownicy. Słyszysz, jak trzeszczą? Dobrze. No dobra. E, no to jesteśmy na zewnątrz. Możemy tak se stanąć trochę dalej. I możemy na przykład się zastanowić, czy policja miałaby coś przeciwko temu dźwięku? Dźwiękowi? Przegazuję trochę. Zobaczymy, co się będzie działo. Mo- moim zdaniem chodzi niewiele głośniej niż seria, a chodzi ciszej niż jak tu przyjechał do mnie, bo on już nie miał tam wielu różnych rzeczy, miał tylko końcowy wydech, nie?
Nie ma co, trzeba zdemontować D B killery. To jest taki... Yy, odkręcisz? Nie? Tak? Dobra. O, masz nawet narzędzia przy sobie, dobra. Yy, to jest taka wersja aktywnego układu wydechowego manualnego.
Patrz, to jeszcze taki pomocnik, który jeszcze czyta w myślach, co będziesz chciał.
Bo miał narzędzia w kieszeni.
Kurwa, no.
Kurwa. Powiem ci, stary, że mnie to rozwala, że y, ludzie, którzy przychodzą no, niejako na to samo stanowisko, może być tak duża różnica, ale tak jak wspomniałem, Karol wcale tu nie przyszedł jako pomocnik mechanika, tylko przyszedł mnie tu pouczyć pewnych rzeczy. Wymieniamy się informacjami. Ale trochę tak jest w sumie, bo Karol faktycznie jakby no nie ten, nie? Jest y, pasjonatą motoryzacji w dużo szerszym y, znaczeniu tego słowa niż, y, wiesz, potrzeba bycia pomocnikiem mechanika. Dobrze cię zapowiadam tu? Zgadza się trochę to, co ja gadam? Trochę się zgadza, nie? Dobra, jakby się coś nie zgadzało, to protestuj, słuchaj. Dobra, już chciałem iść odkręcić drugą końcówkę, ale, ale wiem, co zrobimy, bo to też jest ważne. Przecież wszyscy się zastanawiają, kurwa, co to za przypał, fura bez blach, sprowadzony, kurwa, na pewno nieopłacony. Otóż nie. O, zamknięty.
Ale możemy pokazywać?
No, wiesz co? Myślisz, że nie możemy? No to wyblurujesz w swoim profesjonalnym programie, nie?
Ej, no to będę musiał blurować to.
No dobra, to w takim razie, to w takim razie tylko wam pokażę, że blachy są.
Dobra, już pewnie i tak była pięć razy naklejka na przedniej szybie.
A, e, pokażę wam tylko, że blachy są. One do mnie dotarły kurierem od właściciela, który po prostu przerejestrował ten samochód, jak on u mnie stał, dlatego on nie ma blacha, normalnie ma. Zresztą zanim wyjadę gdziekolwiek tym samochodem na próbę...
A, czyli naklejka jest i tak z innymi blachami.
Tak, tak, z poprzednimi.
A.
E, zanim w ogóle gdzieś wyjadę tym samochodem, to e, jeszcze go muszę obstrykać, że jest cały i zdrowy. No i nie wiem, nie wiem, no tak tłumiki wyglądają w miarę na środku. Tak dobrałem to, co tam się w miarę budżetowo dało dobrać najlepiej. One pewnie jak te środki trochę tam się okopcą, to będą, no słuchaj, fabrycznie było kurwa coś takiego bardzo brzydkiego. Nie wiem, gdzie to jest w ogóle. I to jest wydech, z którym to przyjechało, do, znaczy to Lancer. No i tak, po pierwsze to ma taką małą pipeczkę tu i to się już nie nadawało do tego dobrze zrobionego silnika. A po drugie on tutaj już jest rozwalony i więc widać, że jest taki okopcony i tak dalej. No i miał takie jakieś kurwa rurki brzydkie, nie? To te lufy chyba lepiej, co? Masz jakieś zdanie na ten temat? Podzielisz się nim?
No te były okopcone, no.
No to też się pewnie okopcą. O, kurwa. Więc odkładam i uwaga, odpalę bez D B killerów. Jest w ogóle jakaś różnica? E, co by nie było, jak rozmawiałem z właścicielem tego auta i rozmawialiśmy tak mniej więcej o oczekiwaniach, jeśli chodzi o wydech, to mówił, że raczej ciszej niż głośniej. Ale on jak teraz wejdzie na obroty, to będzie trochę głośniejszy niż tak o. Możemy zobaczyć, już tam trochę chodził, więc jest nagrzany. I też jest taka sprawa, że tłumiki też potrzebują się wygrzać, żeby tak dawać ten docelowy dźwięk. Więc to dopiero po hamowni będzie docelowy dźwięk.
I co?
Ładne.
A jest jakaś różnica?
No jest, chyba jest. Nie wiem, bo mam słuchawki w uszach.
A czemu z jednej rury się dymi bardziej, z drugiej mniej?
Może żeś tam nie połączył.
Nie no, dobrze połączyłem. Nawet ten tłumik jest bliżej rury niż tamten.
Bo tu pewnie było więcej wody i teraz się ten paruje.
Może. Może. Jeszcze nie wiem tutaj. No będę musiał jeszcze, bo tak, jeszcze mamy możliwość regulacji długości, bo tam się wsuwają te tłumiki, także jeszcze będzie trzeba się temu e, przyjrzeć. No ale mniej więcej jest tak. Więc jakby ktoś chciał z was w Evo dziesięć y, zajebisty układ wydechowy za połowę ceny tego, co się płaci tam, gdzie robią wydechy, to serdecznie nie zapraszam.
Wydech? To za...
Mogę robić ten wydech, ale tylko w pakiecie z silnikiem, sam wydech nie. To na ten moment to tyle. Ja uzbrajam ten samochód w tablice rejestracyjne, daję znać właścicielowi, że wyjeżdżam na pierwszą jazdę próbną i tyle. A my się widzimy w następnym odcinku, albo dobra, nie będę zapowiadał, bo nie wiadomo, który będzie pierwszy. Ale być może widzieliście lub dopiero zobaczycie odcinek, w którym będę specjalnie dla was porównywał korbowody, kute korbowody dedykowane do Lancera Evo dziesięć i pokazywał wam różnicę w korbowodach, które kosztują cztery tysiące, czyli po tysiąc za sztukę, a korbowodach, które kosztują dziesięć tysięcy, czyli po dwa i pół tysiąca za sztukę.
Ten będzie pierwszy, no.
I tak, słyszeliście dobrze, cztery korbowody do Evo dziesięć potrafią kosztować dziesięć tysięcy złotych. To tak nawet Evo dziesięć to dziesięć tysięcy, nie?
I... A?
No, no to Evo dziesięć to dziesięć, to, to parę dyszek i wiesz. Często jest tak, że cena zakupu Lancera jest porównywalna z ceną zrobienia dobrze silnika. Więc tak to działa. I koniec końców jeszcze zachęcam was do... Mm, nie wiem, jak to kurwa dobrze ubrać słowo, bo jeszcze nie mam tego ubranego słowa, ale zachęcam was do tego, aby niejako troszkę wspomóc ten nasz kulawy kanał, ponieważ Tomek tutaj nagrywa to na tych słuchawkach, ten dźwięk był chujowy i zbieramy w końcu hajs na kamerę Osmo Pocket trzy i na mikrofony też D J I, ja nie pamiętam jakie one tam były, ale plus jest taki, że będzie to już dźwięk cyfrowy, więc będzie słychać wydech, a tak jak on brzmi, a nie tak jak teraz go słyszycie. I dodatkowo będzie można mieć cztery, a nie tylko dwa takie mikrofoniki i na przykład byście słyszeli to, co wszystko tutaj Karol mówił. A tak, powiedz coś, Karol. No i więc nie słychać. A pokaż, jak rusza ustami. Powiedz coś, Karol. A widzicie, mówi, a nie słychać. I to dlatego, że mamy chujowe e, głośniczki. No, to za, e, mikrofoniki.
Głośniczki? Mikrofoniki mamy dobre, no.
No, tylko operator. Dobra. E, na ten moment kończymy. E, dajcie komentarz, lajka i wszystkie inne rzeczy, dzięki czemu te nasze filmiki zaczną znowu iść, no bo jak zaczęliśmy o go-kartach nagrywać, to kanał nam kurwa zdechnie.